Dzień dobry Państwu, witam na kolejnej wideo powtórce. Dzisiaj zajmiemy się dwoma zbieżnymi oczywiście ze sobą, pokrewnymi takimi tematami, czyli zarządzaniem bazą terminologiczną poprzez dodawanie terminów z edytora, czyli tak jak mówiliśmy na zajęciach poświęconych podstawom modelowania terminograficznego, w tym zakresie będziemy mówili o tworzeniu tak zwanej bazy projektowej, która nie ma cech słownika terminologicznego, a raczej po prostu zwykłego rejestru czy glosariusza. A następnie powiemy troszkę o dodawaniu terminów hurtowo z pliku zewnętrznego, gdzie istnieje już potencjał do tego, żebyśmy w ten sposób założyli sobie bazę tematyczną mającą potencjalnie cechy słownika terminologicznego, co generalnie zasadza się na tym, że możemy nadać takiej bazie elementy mikro i makrostruktury, czyli właśnie takiego, takich dwóch podstawowych fundamentów każdego słownika, nie tylko terminologicznego, ale oczywiście będziemy też mówili o, o tym charakterze słownika terminologicznego, bo każdy słownik ma mikro i makrostrukturę, natomiast słownik terminologiczny dodatkowo oczywiście jest ograniczony tylko do terminologii specjalistycznej z określonego zakresu. Ale może to na później, zresztą nie będziemy się zbytnio też nad tym rozwodzić, dlatego że co najistotniejsze, to chciałbym, żebyśmy nauczyli się sprawnie posługiwać tą bazą terminologiczną i od tego właśnie zaczniemy. Widzą Państwo tutaj teraz na ekranie normalny projekt założony tak jak uczyliśmy się tego wcześniej, więc ja ten projekt sobie teraz tutaj otworzę. Sprawdzimy na szybko, czy mamy podłączone do niego zasoby. Jest jedna pamięć tłumaczeń i jedna baza terminologii. Ta baza terminologii, jak ją sobie teraz otworzymy, to zauważymy, że jest pusta. No i w porządku, może być pusta. Za chwilkę zajmiemy się zapełnieniem jej w odpowiedni sposób. Moi drodzy, będziemy, tak jak wspomniałem wcześniej, zaczynali od zasilania bazy terminologicznej z edytora, czyli będziemy tworzyli bazę projektową, nie mającą cech słownika terminologicznego, czy w ogóle cech słownika. W tym celu otwieramy projekt i zaraz zobaczą Państwo segmenty tekstu i będziemy właśnie tutaj pracować. Jak Państwo widzą, to tłumaczenie jest, jest zrobione. Wszystkie segmenty są wypełnione i zatwierdzone. Oczywiście w takich rzeczywistych warunkach to byłoby inaczej, to znaczy my byśmy dodawali terminy w, w miarę tak, realizacji tłumaczenia w trakcie wypełniania segmentów.
Bo na tym właśnie polega funkcjonalność i cała przydatność tej bazy projektowej, to znaczy ustalamy sobie jakieś uznane przez nas tłumaczenie, czy uznane przez nas ekwiwalenty poszczególnych terminów i później na, na dalszych etapach tłumaczenia po prostu już mamy te terminy jakby rozpoznane, to znaczy program podsuwa nam te ekwiwalenty, które wcześniej znaleźliśmy. No to, to właśnie głównie przejawia się w tym ta funkcjonalność bazy projektowej polegająca na zapobieganiu niespójnościom w, w tekście. Bo program będzie po prostu pilnował, żebyśmy używali spójnie wcześniej zdefiniowanych ekwiwalentów, a później na etapie sprawdzenia, też wspomaganego oczywiście komputerowo, program dodatkowo jeszcze wychwyci wszystkie przypadki niespójności. Natomiast no, ja użyję takiego projektu już wykonanego, bo znacznie łatwiej jest mi to Państwu w ten sposób pokazać. Słuchajcie, więc co musimy zrobić, żeby dodać termin, właściwie to parę terminów do, do naszej bazy terminologicznej podłączonej do projektu? To bardzo proste, musimy zlokalizować w segmentach źródłowych, po stronie źródła, zlokalizować jakieś słowo lub frazę, a następnie ją zaznaczyć. Ja wybiorę tutaj frazę umowa najmu, została przeze mnie zaznaczona. I teraz posługując się kombinacją klawiszy Alt plus T, T jak Teresa, udaje nam się w dole ekranu otworzyć takie okienko z nagłówkiem Add Term, jak pewnie Państwo widzą. Po stronie źródłowej ten termin, ponieważ myśmy go zaznaczyli, to on został już tutaj automatycznie skopiowany. Ja teraz jeszcze do strony docelowej, do tego okienka po stronie docelowej skopiuję ekwiwalent, który tutaj już jest, bo tak jak mówiłem, to tłumaczenie jest gotowe. Ten ekwiwalent jest dobry, ja go uznaję jako dobry lease agreement i w ten sposób mamy ten, mamy ten termin zdefiniowany. Teraz wystarczyłoby w zasadzie kliknąć Add i taka para terminów zostanie wpisana do bazy i zostanie to potwierdzone tym, że za każdym razem jak później klikniemy na ten, na ten segment źródłowy, w którym znajduje się termin, który wrzuciliśmy właśnie do bazy, to tenże termin zostanie zaznaczony, tak jak tu widzimy, na żółto, kolorem żółtym, a w okienku Translation Results po prawej stronie, pomiędzy innymi podpowiedziami, na przykład z pamięci tłumaczeń, pojawi nam się też właśnie ta para segmentów i po środku będzie taki, taka etykietka T B Termbase, czyli właśnie baza terminologii. No i słuchajcie, Co teraz musimy, co, co teraz chcielibyśmy zrobić? Chcielibyśmy sprawdzić, czy ten termin rzeczywiście będzie rozpoznawany w innych miejscach w tekście i w tym celu znajdziemy sobie jakiś inny segment, w którym ta fraza się pojawia. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest rozpoznawany poprawnie. Widzę, że mamy w segmencie szóstym, tak, zgodnie z postanowieniami punktu dziewięć trzy umowy najmu, wynajmujący uprawniony jest do zawarcia umowy podnajmu ze spółką należącą pośrednio lub bezpośrednio do grupy kapitałowej X Y Z. Klikamy w takim razie na ten, na te, na ten segment. No i widzimy, że tutaj z jakiegoś powodu ten termin nie został rozpoznany. Czyli tak jakby ta nasza baza terminologii nie zadziałała prawidłowo. Czyżby to oznaczało, że jednak ten termin nie trafił do bazy terminologii? To może sprawdzimy. Wracam teraz do ekranu, do panelu głównego i otworzę naszą bazę terminologii, żeby to sprawdzić. Wygląda na to, że wszystko jednak jest w porządku, dlatego że ta para terminów znajduje się w naszej bazie, więc przyczyna tego musi być inna. No i pewnie już Państwo sobie przypomnieli, jaka jest tego przyczyna. Przyczyna jest taka, że wprowadzając ten, ten termin do pamięci, w żaden sposób nie zadbaliśmy o to, żeby rozpoznawane były jego derywaty, szczególnie derywaty fleksyjne. To znaczy nie uwzględniliśmy w ogóle tutaj potencjalnej odmiany. Więc teraz to zrobimy i przy okazji dowiemy się, jak można naprawić błędnie dodany do bazy terminologii termin. W tym celu musimy w tym okienku po prawej stronie kliknąć na podpowiedź z, z bazy terminologicznej, czyli jeszcze raz tę, która jest oznaczona żółtą etykietką ze skrótem T B. I poniżej, zobaczcie, mamy opcję Edit Source i Edit Target. No, to oczywiście w polskiej wersji jest, jest fleksja obecna, więc my będziemy edytowali źródło. Po kliknięciu na tę opcję zostaniemy przeniesieni do takiego okienka, w którym możemy dodać lub zmodyfikować informacje na temat tego terminu. Jak widzicie, jest tego dosyć tutaj dużo, ale nie wszystko będziemy w tym momencie omawiali. Nas interesuje przede wszystkim sam ten termin, ponieważ on, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie został w żaden sposób oznaczony fleksyjnie. Żeby oznaczyć go, to znaczy dać programowi do zrozumienia, że dopuszczamy tutaj pewne określone możliwości odmiany, no musimy wstawić tak zwane pałki, czyli pionowe kreski, które są dostępne pod kombinacją klawiszy Shift, Shift i Backslash.
Czyli co musimy teraz zrobić? Musimy wyobrazić sobie, w którym miejscu lub w których miejscach możliwa jest odmiana, czyli tam, gdzie kończy się podstawa słowotwórcza, a zaczynają się formanty. Mnie się wydaje, że zakładając, że zostawimy ten termin w liczbie pojedynczej i nie będziemy uwzględniali liczby mnogiej, to będzie tutaj. Drugi natomiast człon nie będzie miał możliwości odmiany. Umowa kogo czego najmu, umową najmu, umowie najmu, nawet w liczbie mnogiej umów najmu, umowami najmu. Wydaje mi się, że ten drugi człon jest bezpieczny. Czasami będzie inaczej, oczywiście, czasami będzie tak, że oba człony danego związku wyrazowego będą podlegały na przykład odmianie przez przypadki w taki sposób, że będą, że będzie tutaj występować jakaś wariantywność. W tym przypadku tak nie jest, więc wydaje mi się, że jeszcze raz nie uwzględniając liczby, formy liczby mnogiej, to tak możemy ten termin zostawić. Teraz dlaczego nie uwzględniając formy liczby mnogiej? Bo gdybyśmy to zrobili, to pałka musiałaby znaleźć się tu, czyli bardzo, bardzo, bardzo wcześnie. To stwarza ryzyko, że każdy, że każdy termin zaczynający się od tych pierwszych dwóch liter będzie rozpoznawany jako ekwiwalent umowy najmu. Oczywiście, pewnie o tym sobie teraz pomyśleliście i, i bardzo słusznie, musiał to by być, musiałby to być każdy termin zaczynający się od tych dwóch pierwszych liter i posiadający taki właśnie drugi człon. Ale, więc oczywiście, więc to, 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 to zagrożenie jest znacznie większe w przypadku, gdy dodajemy pojedyncze słowa do bazy terminologii. No ale to jest, to jest też dobry, dobry moment, żeby o tym powiedzieć, także ja zostawię tak, jak jest. Najczęściej w takich sytuacjach tłumacze po prostu tworzą osobną parę terminów w liczbie mnogiej bez żadnej innej odmiany, czyli bez znaczników fleksyjnych, tak? Czyli, czyli po prostu rozszerzamy ten, ten, ten zakres terminów dodawanych do bazy, ale my tutaj pozostaniemy przy tym, że nasz znacznik fleksyjny ląduje między W a A w pierwszym członie i teraz musimy tylko kliknąć na dole na Save. No i w ten sposób został ten, ta para została oznaczona. No i tutaj, jak widzicie, w, w bazie terminologii jest to też wykazane. Wrócimy w takim razie do naszego tłumaczenia i teraz zobaczcie, jeżeli to zrobiliśmy poprawnie, to po kliknięciu na szósty segment ta para terminów powinna zostać zaznaczona i rozpoznana i tak też się stało.
No i teraz, moi drodzy, możemy już korzystać z tego, z podpowiedzi, którą w ten sposób poprawnie wprowadziliśmy do bazy terminologicznej. Natomiast drugim rodzajem, czy drugim sposobem zasilania bazy terminologicznej, o którym chciałbym z Państwem dziś pomówić, czy Wam przypomnieć, jest zasilanie z pliku zewnętrznego. Ta metoda jest charakterystyczna dla tworzenia bazy terminologicznej, tak zwanej bazy tematycznej, czyli tak jak my mówiliśmy, kiedy rozmawialiśmy o modelowaniu terminograficznym, bazy potencjalnie mającej cechy słownika, w tym też słownika terminologicznego. W takim przypadku nie będziemy dodawali terminów do tej bazy prosto z edytora, dlatego że nie chcemy, żeby ta baza została rozmyta jakimiś przypadkowymi wpisami. Raczej będziemy chcieli na spokojnie zweryfikować, że wszystkie, że wszystkie te propozycje, które trafiają do bazy, to są rzeczywiście, że to rzeczywiście spełniają kryteria, które nas w tym przypadku interesują. No jeżeli chodzi o te kryteria decydujące o tym, czy dany termin, czy dany, dany zwrot lub wyrażenie trafi do naszej bazy tematycznej, no to przede wszystkim, jeżeli ona ma mieć charakter słownika terminologicznego, to będą tutaj dwa poziomy takich kryteriów. Przede wszystkim pierwszy poziom to będzie, to będzie potwierdzenie, czy rzeczywiście mamy do czynienia z terminem specjalistycznym. Pamiętacie pewnie o tych pięciu wymaganych cechach każdego terminu specjalistycznego. No natomiast drugim poziomem tej, tej weryfikacji przed, przed wpisaniem danej propozycji terminu z ekwiwalentem do bazy, do naszej bazy terminologii mającej cechy słownika terminologicznego byłoby sprawdzenie, czy ta propozycja przechodzi przez filtr makrostruktury, czyli pasuje do ogólnej koncepcji słownika, zatem czy dany termin na przykład przynależy do danego, do wybranego przez nas leksykonu terminologicznego, to w przypadku branżowego słownika terminologicznego lub, lub danej sfery obranej przez nas terminologicznej w przypadku słownika interdyscyplinarnego, lub idąc w drugą stronę ku jeszcze większej precyzji i zawężeniu tej makrostruktury, czy termin przynależy do na przykład mikropola terminologicznego, gdybyśmy konstruowali tezaurus, ale o tym oczywiście więcej w tym momencie nie będziemy rozmawiać, bo chciałbym Państwu pokazać podstawy, czyli to, w jaki sposób zasila się właśnie bazę z pliku zewnętrznego. Pamiętajcie tylko, że to właśnie od decyzji na temat tego, w jaki sposób będziemy zasilali bazę, termino- <clears throat> bazę terminologiczną, tak naprawdę zaczyna się konstruowanie jej, czy projektowanie jej, jej charakteru, bo Jeżeli zaczniemy, do, zaczniemy dodawać terminy do bazy bezpośrednio z edytora już od samego początku tłumaczenia, no to ta baza na pewno nie będzie bazą tematyczną, bo później po prostu musielibyśmy ją usunąć czy, czy wykasować z niej wszystkie terminy i od nowa je tam, od nowa je tam poumieszczać, pododawać właśnie po przejściu przez te, przez te filtry. Zazwyczaj jest oczywiście tak, że o tym też już mówiliśmy, że bazę tematyczną budujemy czy nadbudowujemy niezależnie od jednego konkretnego projektu tłumaczeniowego i to jest sporo pracy, ale to jest praca, która naprawdę jest tego warta, która naprawdę przynosi fantastyczne rezultaty. I patrząc na to z drugiej strony, niestety bardzo często bazy terminologiczne są totalnym śmietnikiem i jeżeli ktoś narzeka na to, że baza terminologiczna nie, nie pomaga, niczemu nie służy, no to najczęściej, naprawdę najczęściej, jak nie zawsze, po prostu oznacza, że ta baza jest niezadbana, jest źle skonstruowana, nie ma y, przede wszystkim ustalonej koncepcji, y, także tego postaramy się uniknąć. No ale dobrze, teraz pokażę, jak zasilić bazę terminologiczną z zewnętrznego pliku, czyli hurtowo, tak, tak jakbyśmy chcieli zasilać bazę tematyczną. Zobaczcie, przygotowałem tutaj już parę plików, z których możemy skorzystać. To będą pliki takie same jak te, na których pracowaliśmy na zajęciach, czyli, czyli jakiś tam przetłumaczony dokument bardzo podobny do tego, który mamy w projekcie, więc z niego można wydobyć sporo takich ciekawych czy przydatnych, potencjalnie przydatnych terminów. To może być świetne dla nas źródło wiedzy. I teraz my zrobimy następującą rzecz. Przyjrzymy się temu, tej parze plików i zobaczymy, czy znajdzie się tam coś, co by nas interesowało. Ja w tym momencie teraz otwieram te pliki, za chwilkę pokażę Wam, jak one, jak one wyglądają i zaraz przejdziemy dalej. Zobaczymy, co będzie nadawało się do naszej bazy. No i jak widzicie, zaznaczyłem już tutaj trochę ciekawych terminów wraz z ich ekwiwalentami. Po lewej stronie mamy wersję polską, po prawej tłumaczenie na język angielski tego tekstu. Wybrałem takie słowa i wyrażenia, które będą, co do których wydaje mi się, że one właśnie przydadzą się w tym tłumaczeniu, czyli tak naprawdę nie wykonałem tutaj tej analizy z punktu widzenia makrostruktury, bo pamiętajcie, że w tej sytuacji wybieralibyśmy terminy przynależące do danego leksykonu specjalistycznego bądź sfery terminologicznej. Ja natomiast wybrałem słowa i wyrażenia, które będą charakterystyczne dla tego danego rodzaju tekstu, czyli, czyli troszeczkę tak jakby z, przybliżyłem perspektywę do jednego konkretnego zlecenia. Robię to oczywiście tylko po to, żeby to, co Wam pokazuję, miało sens, również nie tylko techniczny, ale również merytoryczny. Natomiast no, W rzeczywistości cały czas prawdą jest to, co Wam powiedziałem wcześniej, czyli to, że bazę tematyczną zasila się nie z perspektywy jednego konkretnego zlecenia, tylko z perspektywy właśnie makro, jej makrostruktury, czyli na przykład leksykonu terminologicznego bądź sfery terminologicznej, czyli jednym słowem nie robi się bazy tematycznej dla jednego konkretnego zlecenia. My to tutaj robimy w zasadzie dlatego tylko, żeby, żeby po prostu jak najłatwiej Wam pokazać, jak to się robi. Czyli wybrałem takie słowa i wyrażenia, które dotyczą stosunku cywilnoprawnego, jakim jest najem i podnajem, a także po prostu umów cywilnoprawnych. Zobaczcie, mamy tutaj takie słowy, słowa jak kwota, faktura, czynsz, użytkowanie, tak, najemca, podnajemca, a także takie wyrażenia jak pisemna zgoda, rozwiązanie zobowiązania czy strona umowy. Takie rzeczy na pewno się przydadzą w tym tłumaczeniu, czyli po prostu będzie mi łatwiej pokazać Wam, na ile, na ile taka baza jest właśnie, czy taki sposób dodawania terminów jest, jest skuteczny i, i po prostu jest to warte czasu, jaki na to poświęcamy. Teraz, moi drodzy, musimy zrobić jeszcze tylko jedną rzecz. Musimy otworzyć sobie plik w Excelu albo oczywiście w Google Sheets i później na końcu go pobrać w formacie X L S, ale ja mam tutaj przygotowany plik Excelowski, zobaczcie. I teraz w tym pliku będziemy umieszczali nasze terminy. Ja na ten cel sobie rozszerzę kolumnę A i B, żeby tutaj wszystko ładnie się zmieściło. Pamiętacie również, że tutaj dla potrzeb programu Memsource musimy zakodować języki. Projekt jest polsko-angielski, akurat kody języka polskiego i angielskiego są bardzo proste, P L i E N, ale pamiętajcie, że one muszą znaleźć się w pierwszym wierszu zarówno kolumny A, jak i kolumny B. Tak? I tego musimy się trzymać. To nie znaczy, że ta baza terminologii będzie działała tylko w jednym kierunku, ale chodzi o to, żeby pokazać programowi, skąd jakie terminy importuje. Także my będziemy tak to, będziemy tak to robili. No i teraz słuchajcie, musimy, musimy wrócić sobie do naszej umowy najmu. Tutaj widzimy ekwiwalenty angielskie. Ja jednak zacznę od, od wersji polskiej i następną rzeczą, jaką zrobię, będzie wykopiowanie tych właśnie tutaj zaznaczonych przeze mnie wcześniej słów i wyrażeń do kolumny A, czyli do tej polskiej kolumny w naszym pliku excelowskim. A następnie, jak już to będzie zrobione, to dodamy sobie do kolumny B te terminy, te ekwiwalenty z prawej strony. W ten sposób obie kolumny będą już uzupełnione. Ja na chwilkę przerwę nagranie, żeby to spokojnie zrobić, żeby wam, was tym nie zanudzać. Za chwil-, <clears throat> za chwilkę zobaczycie już gotową wersję, także za sekundkę się zobaczymy i to już będzie zrobione.
I gotowe, moi drodzy. Jak widzicie, wypełniłem kolumny P L i E N terminami. Następnie dodałem znaczniki fleksyjne, czyli właśnie pałki w odpowiednich miejscach. Tu przy okazji na tym przykładzie mogę Wam pokazać, zobaczcie, w dwunastym wierszu mamy wyrażenie pisemna zgoda. No i tutaj pałka była potrzebna w każdym, zarówno w pierwszym, jak i drugim członie. To jest, ta, to jest jedna z tych sytuacji. I dalej druga sytuacja, o której chciałem powiedzieć, to taka, że jeżeli przewidujemy, że może być dodany jakiś formant bez wariantywności żadnej w podstawie słowotwórczej, to po prostu na końcu nie dodajemy tej pałki, zostawiamy termin tak jak jest, on i tak zostanie rozpoznany, jeżeli tylko będzie oznaczony przez program jako tak zwany fuzzy match. Także o tym jeszcze wspomnę, jak potem będziemy dokonywali sobie takiego przeglądu bazy terminologicznej, więc tutaj nie trzeba niczego dodawać. W MemoQ w takich sytuacjach dodawaliśmy gwiazdkę, ale tylko w, we wcześniejszych wersjach programu. Później również wprowadzono taką zasadę, że niczego nie trzeba dodawać. Można albo dodać gwiazdkę, albo pałkę, która zostanie zastąpiona gwiazdką, albo nic i program i tak sobie z tym poradzi. Także to jest już tutaj gotowe do importu. Jak widzicie, terminów źródłowych nie przywróciłem do formy mianownikowej. Zostawiłem tak jak jest. Chcemy zobaczyć, czy rzeczywiście te, te znaczniki, te pałki tutaj zrobią robotę. Zapisujemy, czy upewniamy się, że nasz plik jest zapisany, a następnie możemy go, możemy go zamknąć i wrócić do, wrócić do Memsource. Tutaj w tym momencie ja odwiedzę sobie z powrotem panel główny projektu i wejdę do bazy terminologii. Poczekajcie, zobacz. Tak, to jest ta baza terminologii, w której, która jest podłączona do naszego projektu, rozpoznaje te terminy. Więc tutaj w bazie terminologii odnajdujemy taki nagłówek Import Export. Wiecie co, może ja wyjdę do projektu, żeby Wam pokazać jeszcze raz, jak znaleźć miejsce, w którym można dokonać edycji bazy terminologii. Czyli zobaczcie, w tym menu po lewej stronie kliknęliśmy górną, tę opcję, która jest na samej górze, czyli Projects. Teraz wybieramy nasz projekt, no tutaj u mnie jedyny w tym momencie, otwieramy go i poniżej odnajdujemy właśnie zakładeczkę Termbases, tak? W niej po jej rozwinięciu znajdziemy jedną, czyli tą, tę naszą bazę terminologii. Teraz klikamy po to, żeby ją otworzyć i za chwilkę znajdziemy się w tym miejscu, w którym byliśmy przed sekundą. Tak? Widzicie Import, Export.
I co my chcemy zrobić? No właśnie, chcemy zaimportować terminy z pliku zewnętrznego, czyli wrzucić tak naprawdę większą ilość gotowej terminologii. W tym celu właśnie używamy opcji Import. Pojawi nam się takie okienko dialogowe, w którym będziemy musieli wybrać plik, z którego zostanie pobrana ta właśnie terminologia. Ja tutaj już tego pliku szukam, wy możecie zrobić to u siebie na komputerze, będzie to dokładnie tak samo wyglądało. Znajduję ten termin i jak widzicie, tutaj jest on już dodany. Teraz musimy tylko zdecydować, czy chcemy stworzyć nowe terminy, czy zastąpić istniejące. Ja wybiorę opcję stworzenia nowych, ponieważ już jedna para terminów w tej bazie jest, nie chcę jej wcale usuwać. Klikam więc Import i program zrobi resztę. Jeżeli tylko poprawnie zakodowaliśmy języki, czyli umieściliśmy te language codes w kolumnach, w, pierwszej, w pierwszym wierszu w każdej kolumnie i umieściliśmy terminy w odpowiednim miejscu, no to tutaj tak naprawdę nie ma co się zepsuć. Wystarczy teraz odświeżyć stronę i zobaczymy za chwilkę, że wszystkie terminy, zobaczcie, pięknie się dodały. Są. Są zapałkowane. Wygląda na to, że chyba jest z nimi wszystko w porządku. Zobaczcie teraz, może spróbujemy jeszcze wejść sobie do, do bazy terminologii, żeby zobaczyć to, o czym Wam mówiłem, co, co dotyczy braku znacznika na końcu słowa. Kliknę sobie tutaj na czynsz. Właściwie taka odmiana, jaką sobie wyobrażam, to będzie odmiana przez przypadki, odmiana w dopełni, to znaczy może być forma dopełniaczowa kogo czego czynszu, płatność czynszu na przykład, tak, kwota czynszu, więc może tutaj dojść ta końcówka u, ale raczej nie będzie żadnej, żadnej wymiany w podstawie słowotwórczej. Dlatego właśnie nie umieściłem żadnego znacznika, muszę tylko upewnić się, że jest tutaj ustawiony match type, jest ustawiony na fuzzy. Domyślnie zawsze tak jest, tylko pamiętajcie, żeby tego w razie czego po prostu nie, jeżeli to będziecie zmieniać, to, to w takiej sytuacji jednak musi być fuzzy. Gdyby było exact match, to znaczy, że termin byłby rozpoznany tylko i wyłącznie, gdyby się w stu procentach zgadzał. I to jest na przykład rozwiązanie na tę, na tę formę liczby mnogiej, ale to troszkę inna kwestia. Dlatego, że my teraz chcemy sprawdzić przede wszystkim, czy to zadziała. To znaczy, czy te terminy zostaną faktycznie poprawnie, roz-, po pierwsze, poprawnie rozpoznane w edytorze tłumaczenia, a po drugie, czy one będą w jakikolwiek sposób przydatne, czy będą relevantne, czy nie będą takimi false positives. Ja w tym celu znowu wracam do Projects.
I otwieram sobie ten projekt. No i teraz zamiast dokonywać edycji bazy terminologii, no wejdziemy po prostu do tłumaczenia. Tak? Dobra. No okej. W sumie nie musieliśmy tego robić, bo tłumaczenie jest otwarte na samej górze. Wystarczy teraz tylko odświeżyć stronę. Dobra. No i słuchajcie, znowu wielki test. Jeżeli terminy zostaną zaznaczone na żółto, to znaczy, że zostały rozpoznane, czyli poprawnie dodane, więc klikamy na segmenty i już widzimy, że chyba tak jest. Zobaczcie, my dodaliśmy wcześniej tylko jeden termin z edytora, a tu już mamy e, ich dużo, dużo. Rozpoznaje się, zobaczcie, powierzchnia, budynek, wynajmujący, podnajemca, umowa podnajmu, to wszystko nowe są terminy, więc chyba, chyba jest ok. Zobaczcie, nawet nieźle się udało. Tak właśnie wygląda edycja, tak właśnie wygląda zasilanie bazy terminologicznej z pliku zewnętrznego. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, to jest taki, taka strategia zasilania bazy terminologicznej, która najbardziej nadaje się do budowania tak zwanej bazy tematycznej, czyli takiej bazy, która ma potencjał bycia słownikiem, a nawet słownikiem terminologicznym. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę i za cierpliwość i mam nadzieję, że ten filmik będzie przydatny. Mam nadzieję, że dzięki niemu utrwalicie sobie właśnie te najważniejsze sprawy, które tutaj poruszyliśmy. A spotkamy się w kolejnym. Także dzięki za uwagę, moi drodzy.